Chińscy planetolodzy analizujący próbki księżycowych skał z sondy Chang'e-5 natrafili na kilka fragmentów minerałów egzotycznych dla Księżyca, które zawierają ślady całej serii księżycowych erupcji wulkanicznych, o istnieniu których geolodzy nie mieli wcześniej pojęcia. Odkrycia naukowców zostały już opisane w artykule w czasopiśmie Nature Astronomy. Próbki pochodzą jeszcze z listopada 2020 roku. Sonda Chang'e-5 pobrała je z obszaru znanego jako Ocean Burz, a więc regionu Księżyca oddalonego o 50 do 400 km od lądowiska aparatu. Do rzeczonej erupcji doszło około 2 miliardy lat temu, co oznacza, że skład tych próbek jest dla naukowców cennym oknem na przeszłość Księżyca, a jeśli wierzyć niektórym teoriom, również i Ziemi. Przeprowadzając tę analizę, geolodzy stwierdzili, że w próbkach wystąpiło jednocześnie 7 cząstek, które nie były podobne pod względem koloru, kształtu i innych właściwości do typowych skał z tego regionu. Późniejsza analiza wykazała, że należą one do 7 różnych rodzajów egzotycznych skał księżycowych, których najbliższe odpowiedniki znajdują się w odległości 400 km od strefy lądowania tego obiektu. Niektóre z tych cząstek zdaniem naukowców są pochodzenia wulkanicznego, podczas gdy inne mają niezwykle nietypowy skład chemiczny, niewystępujący w innych próbkach księżycowych. Sugeruje to, że zostały one wygenerowane przez nieznaną wcześniej serię starożytnych erupcji, których magma i lawa przejawiały unikalny zestaw właściwości. Planetolodzy mają nadzieję, że późniejsza analiza próbek z Chang'e-5 pomoże planetologom uzupełnić obecne wyobrażenia badaczy o tym, jak wygląda wnętrze Księżyca oraz jak ochłodziło się i zmieszało po zderzeniu jego przodka z naszą planetą.